Nie ma lekko, jest syzyf, jest męczennik, trzeba pracować i cały czas jest co robić, bo inaczej nie osiągniemy tego, co chcemy osiągnąć, czyli stać się może i jedynym, ale nadal najlepszym arktycznym motelem w historii Antarktydy. Dzień dobry, dobry wieczór. Mimo że to nie wygląda jak Antarktyda, no to za chwilę śnieg spadnie, no czy nie tak za chwilę, bo jeszcze jest jesień, za chwilę będzie zima, stawiamy z powrotem igla, Maciuś zadowolony krąży tutaj. Ubrany tak samo jak był zimą, bo on się temperaturą nie przejmuje, ta dobrze jest, widzę, że praniem też się nie przejmuje, biorąc pod uwagę stan jego spodni. A to jest Arctic Motel Simulator, kolejny odcinek, witam, dzień dobry, łapka w górę na YouTubie, każda łapka w górę gwarantuje, przynajmniej zabezpiecza, preorderuje kolejny odcinek, więc nie zawahaj się tego zrobić, bo to nic nie kosztuje, a ja tutaj kasuję, tutaj też kasuję, forsę zgarniam, mamy cztery tysiące dolarów na naszym koncie, więc całkiem nieźle. W, poko- w moim pokoju było tak wilgotno, o Jezu, trzeba ten... Cześć, jestem lokalnym policjantem, krążyły plotki, że mam sprawę, świadcząc takie cudy i że plotki nie, to nie są prawdziwe. Okej, dobra, dobra, dobra. Ty, kurwa, gdzie... A, dobra, ta już poszła. Gdzie ta księgowa poszła? A, już ją chyba tam wczekowali. Dobra, nieważne, nieważne, nie było tematu. Dawaj, my tutaj musi, musimy tak obsłużyć tych klientów jak najszybciej. Może telefon dzwoni. Boże, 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 Boże. Dlaczego umieściłeś mojego księgowego w pokoju, ale nie umieściłeś w nim urządzenia podsłuchowego? Teraz nie mam żadnych dowodów, co za strata czasu. Kurwa, to do złego pokoju! Ty idiotko skończona! Aż piwo zgarnąłem z półki! Żeś idiotko do złego pokoju wsadziła tą księgową! Ja pierdolę, nie da się po prostu pracować w tym... Nie, no oni są wszyscy do zwolnienia, no, no po prostu nie, nie wytrzymię. sześćset dolarów straciłem przez to. Ty jesteś tak kurwa bezużyteczna, że z tobą się nic nie da zrobić. Ja pierdolę, ty tylko się nadajesz do chińskich bajek, żeby jakieś przegrywy do ciebie koń palili. Ach, dawaj to, normalnie, kurwa, jak ja mam ten biznes prowadzić z takimi pracownikami? No dobrze wsadziłem to i ta musiała zczekinować do innego miejsca. Ach, i tu jeszcze jakiś ktoś jest poszukiwany. Ty, Paul Brady. Ja miałem takiego chłopa tutaj. Poczekaj. Jaden Potts. No, do czwórki zamiast do trójki go wsadziłem. Daj pan spokój. Nie, jednak nie mam. Jednak nie mam tego chłopa. A widziałem go gdzieś tu, chyba już się szczekinował. Ale to on wróci, tak? Ta ostatnia. Ci przestępcy to strasznie głupi są. Nie ogarniają. Teoretycznie mógłbym już rozbudować chyba chałupę pracowniczą. Nie, no pięć tysięcy osiemset, no to prawie. Ale też muszę rozbudować przystanek autobusowy i muszę rozbudować parking, żeby do następnego poziomu tutaj wbić. Musisz ściąć wszystkie drzewa na parkingu, rozumiem. Ale przystanek autobusowy możemy. Klienci autobus cztery osiem, trzy tysiące trzysta. I to jest maksymalny po... Nie, to nie jest maksymalny poziom. Kurwa, tych poziomów to trochę jest. Dobra, buduję ten. Buduję przystanek autobusowy. Więcej klientów z autobusu będzie przyjeżdżać. Bardzo dobrze. Pasuje robota. Poziom przystanku autobusowego drugi. Jeszcze zostało nam parking na pierwszy poziom i powinno być git. Gdzie jest w ogóle ten przystanek autobusowy? A tam jest. Okej, stoją ludzie, pasuje robota. My musimy się zająć rzeczami ważnymi, bo nie dałem rady tego zrobić w poprzednim odcinku, a nadesz... O!
Właśnie, grzyby! Zbieraj mi te grzyby, dawaj. Grzyby, grzyby! Zbieramy grzyby! Gdzie są te borowiki? Gdzie one są? Gdzie one są? Gdzie one są? O, tu są? O, są. Kurde, i to jest życie, zbieranie grzybów. Mogłem jednak kupić tą kabinę pracowniczą i po prostu, żeby oni tam, no ale oni by i tak tego nie ogarnęli. dwieście pięćdziesiąt dolarów na minus, daj pan spokój. Byłoby na plus, gdyby, kurde, ta idiotka nie szczekowała poszukiwanej osoby do złego pokoju, no ale no trudno. Trudno się mówi. Grzyby! Gdzie są grzyby? Kurwa, borowika nie ma. W lodówce lub magazynie. Czekaj, idę mu królewskie borowiki dać, bo ten już marudzi, już tam coś do menu dodał tym kucharzem. O co tu chodzi? Co ty tu robisz? A? Po co ci ten jakiś królewski borowik? To chcesz? Ta, on coś tutaj gotuje, bez kitu, coś tutaj szponci. Ale przecież on nie ma w menu nic takiego. A jest, chrupiące smażone grzyby, tylko jesień. Chrupiące, smaczące, ten, chrupiące grzyby, no tak, no, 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 no tak, no tak. A tutaj jest bardzo mało grzybów w tym lesie. To jest jakaś bieda grzybowa. Jak tak patrzę. Może tutaj trzeba bardziej w tego, w ten las, gdzie normalnie polujemy, wejść. Tu są jakie grzyby? Nie, tu tylko chyba jelenie strają. A nie, są grzyby. Zbieram grzyby. O, tutaj dwa grzyby, zobacz. Pyk, pyk. Tutaj zobacz, trzy grzyby. Ale grzybobranie. Telefon dzwoni, nie mam czasu, zbieram grzyby. Nie mam czasu. Nie obchodzą mnie te grzyby. Znaczy grzyby mnie obchodzą, w sensie to, co tam w telefonie mnie nie obchodzi. Masz tutaj grzybole, pasuje robota. dwadzieścia grzyboli, witam. Dobra. Przedmiot do kupienia odblokowany, ty! Jakieś przedmioty, samotny jeździec? Co? Co ja tu odblokowałem? Jakieś meble nowe, ta? Bez kitu jakieś, co to jest, ty? Co są za dekoracje? Flipper możemy kupić. O, no jakieś meble do pokoju, jakieś takie lepsiejsze. Kurwa, później jakie wyra. No dobra. Dobrze, Maciuś, dobrze. Cena jest za wysoka? Co oni gadają? Ty! Paul Brady! Który pokój? Dawaj mu ten klucz, idiotko! Który pokój mu dała? Jedynkę? Jedynkę, jedynkę. Dzwoń na policję. O! Złapany bandyta. Widzicie? Czasami warto się poopierdzielać, bo można takie rzeczy zrobić. Może to jest metoda na zarabianie w tym biznesie. Na parkingu czeka na ciebie nieznajomy. To niech se kur... poczeka. Rozwinąłem sobie magazyn, mam to w dupie. Łatwiej jest wydać tysiąc pięćset dolarów i zamówić, niż wyjmować z koszyka to, co już się dodało. A ty co chcesz? Pokój godzinowy? Masz. Cena jest za wysoka, no co oni mówią? Przecież jedenaście dolarów tu jest. Dobra cena, no. Cena rynkowa osiem osiemdziesiąt, a tu my tu po kurde jedenaście sprzedajemy. Nie moja wina, że to jest jedyny arktyczny motel w okolicy. Kapitalizm. W górę ręce kto jest z nami. Dobra. Przynajmniej towar na półkach mamy. Grzyby, grzyby, grzyby. Kurwa, rosną jak pojebane te podgrzybki. Dobra, zobaczę jak się sprzedają te grzybole. Ile ty masz tutaj tych grzybów? Nie no, wolno się sprzedają, to ja to do lodówy daję. O! <laughs> Takie brudne grzyby w zamrażarce i, i elegancko, no. <laughs> Dobra.
Maciuś, czyść tutaj szybciutko. A my potrzebujemy ten. Kurwa, znowu dzień na minus. Czemu dzień na minus? No bo w sumie duże zakupy zrobiłem. Dobra, ma to sens. Ma to sens, ma to sens. Obsługa agenta specjalnego, proszę bardzo. Kobietka, leć. Kobietka, dawaj tą Paulinę wyślemy. Tu i tu kobietka i Molly, leć. Dobra. Trzy agentki specjalne. Dobra, czekaj, musimy zamówienie, bo ten tutaj płacze o ogórki. Agent specjalny trzeba wysłać. Mężczyzna, Jay, leć. Tu ktoś do mnie dzwoni. Dupę zawraca. No i zidiociałej ekspedientki nie ma. Co chcesz? Pokój godzinowy? A pokoje nie są gotowe, bo pokoje godzinowe. Wynajęte wszystko. Do widzenia. Sauna? Agent specjalny, którego wysłali do mojego pokoju, był okropny. No nieźle. Pokój dla zwierząt? Za chwilę będzie. To jest, czekaj, szóstkę. Ogarnę tą szóstkę szybko i wynajmę. Bo zanim, kurde, Maciuś to zrobi, to trzy lata miną. O co tutaj chodzi? Ja pierdolę, Maciuś! Śmieci. Gdzieś jeszcze jeden śmieć został. Dobra, gotowe. Wy- wynajęła tą saunę? Nie, już poszedł w cholerę chłop. O, dobra, nieważne. Nieważne, nie było tematu. To ogórki trzeba, właśnie. Kurwa, zapomniałem o tych ogórkach. Składniki, dawaj tu ogórków. dziesięć tych, jeszcze po dziesięć tego, tego, tego i tego ewentualnie. To sprawdzanie cen jest tak irytujące. <laughs> Naprawdę, giga irytujące. Nie wiem nawet, ile się zaoszczędza na tym. Mam nadzieję, że dużo. Dobra, pięć tysięcy dolarów na naszym koncie. Trzeba postawić ten parking. O, dobra, dobra, dobra. Maciuś, gdzie jest Maciuś? Czemu my nie mamy wynajętych raz, dwa, trzy, czterech? Kur... Siedmiu pokoi nie mamy wynajętych. Bez sensu. Oj, jakiś klient. Dobra, gdzie tutaj, jak się buduje? Jak to się sprawdzało? Tak? Parking. Gdzie jest parking? A, tutaj. Tu musimy wyciąć drzewa, żeby postawić następny parking, co nam da czwarty poziom motelu. I to już chyba, nie, nie wiem, czy jest dobrze, czy źle. dwa tysiące zarobione, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Słucham nieznajomego. Kto tu do mnie przyjechał? O co chodzi? Tu ale ktoś obsranym trakiem przyjechał. Dzień dobry. Ty chyba nie jesteś agentem specjalnym, co? Potrzebuję pańskiej pomocy, naprawdę potrzebuję pańskiej pomocy, ktoś mnie goni. Jasne, daj mi ją. Ta, nara, nara, nara. Nara, nara, nara. I oddamy to policji, bo... Bo tak. Grzybole zbieramy, póki jesień. Zaraz zima, nie mogę się doczekać zimy. Kurde, turbo, turbo długi ten parking. Jep, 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 jep. Kurde, grzyby turbo tanie. siedem dwadzieścia za jednego takiego borowika? Tak, to powinno być chyba z siedemdziesiąt dolarów, tak mi się wydaje. Dobra. Dobra, grzyby uzupełnione. Czy ty wszystko masz, jełopie? Niby wszystko ma, no sałata mu się kończy powoli. Sałatę będzie trzeba za chwilę. Eee, więcej sałaty, więcej sałaty, hopie, więcej sałaty. Agent specjalny, szybko, personel, lecieć. Kobietka, wyślij tam Paulinę też, żeby się szkoliła dziewczyna. Czy tu możemy jakieś lepsze te stawki? piętnaście procent? O, dwadzieścia procent z Malory już mamy. Z Jayem? Niestety nie.
Zobaczymy jak z Roslyn, bo Roslyn w sumie najwięcej pracuje. O! Vince już ma piętnaście. Zobaczymy jak Paulina. Ale dobrze, dobrze. Coraz lepsze stawki u naszych agentów specjalnych. Bardzo dobrze. No to pracuje, pracuje. Bardzo dobrze. Dobra, dawaj mi ten parking. Eskalować. Parking, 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 parking. I to jest poziom trzeci, trzy tysiące dolarów. Bank. O, doskonale, doskonale. Coraz większy parking. Kij, że nie mam pokojów tyle, żeby jakoś to cokolwiek zmieniło, ale przynajmniej... A nie, jeszcze jeden pokój bez iglo. Co? Myślałem, że już mam. Boże, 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 Boże. To czekaj, co my tutaj postawimy? Bo mamy tak. Pokojów dla zwierząt mamy raz, dwa, trzy... Trzy pokoje dla zwierząt, a saun mamy cztery. No to trzeba pokój dla zwierząt jeszcze jeden postawić. Dawaj. Bęk! Jest. Przejdź do zakładki ulepszenie na swoim laptopie i zbuduj park dla kamperów. Najpierw musisz zbudować park dla kamperów. Park dla kamperów zapewni podstawowe udogodnienia wymagane przez swoich gości. Następnie możesz zbudować w nim przyszłe pokoje dla kamperów. Normalnie, chłopy w kamperach będą przyjeżdżać. Ciekawe, ile za to będą płacić. To jest, yy, to jest ciekawe. Parking dla kamperów. trzy tysiące dolarów. God damn it! trzy tysiące dolarów. No nie, no nie, no nie, no nie da się. Aha, minus pięć tysięcy dolarów. Brzmi jak dobry dzień w biznesie. Ja nie wiem, czy przed kamperami, to czy ja nie zbuduję kabiny pracowniczej. Bo przydałaby się, nie wiem, recepcjonistka albo coś takiego. Albo drugiego sprzątacza może. Bo Maciuś sobie zimą nie da rady, jak on będzie miał tyle pokoi do ogarnięcia. Nieznajomy na mnie czeka na parkingu. O, jest policjant. Pan policjant porządku pilnuje. Proszę tak. Proszę, paczka podejrzanego, uczciwość, sześćdziesiątkowość i, i tak dalej, i tak dalej. Tak trzeba. Dlaczego? Słuchaj no, tempa dzido, dlaczego tyle pokoi jest niewynajętych? Przecież dobre ceny są. Chyba, nie wiem. Grzyby, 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 grzyby. O, tutaj, ty zobacz, ile tego rośnie. Nie, no one się respią, na sto procent się respią. Bo ich tutaj nie było. Dawaj te grzybole. Nazbieramy i albo damy kucharzowi, albo damy do zamrażarki na sprzedaż. Chociaż na do zamrażarki te siedem pięćdziesiąt, no to tak, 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 tak średnio bym powiedział, no tak średnio, nie? O, ty zimno się zaczyna robić. O, cholipka. Węgiel trzeba będzie zamówić za chwilę. Kurwa, już jesienią trzeba kopcić? Jasny gwint. Jasny gwint. Ja nie mam czasu, jak grzyby zbieram. Witam, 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 witam. Dobra. Jak tam ci idzie? Ile on ma tych grzybów? Ty no, on ma... Daj mu jedenaście mu damy tu, a resztę do zamrażarki i... O, właśnie, bo tutaj już nie ma, no. I pasuje. Po, podudzia z kurczaka w lodu... Co? Co on tam znowu wymyślił zadanie? Jakie podudzia z kurczaka? Co? Co ty to ten?
Kurczak cytrynowy! Nie no, popierdoli mnie, popierdoli mnie. Jakiś kurczak z, z tego. Z cytryną on tutaj chce gotować. By jedno danie robił, im mniejsze menu, tym lepsze. Mniej czasu na wybór, szybko jesz, pasuje robota. Jak to wygląda? Czegoś tu brakuje? Mhm. Jeszcze kebaski później będą. Dobra, zamówiłem. Tu już się kończy towar. No nie, no nie da się, nie da się, nie ma już towaru. Brrr! Boże, Boże! To się nigdy nie skończy! Jestem w jakimś limbie piekielnym. Musimy jeszcze ten dla kamperów postawić. I to, i chałupę dla pracowników rozbudować. I chyba to zrobię, powiem szczerze, przed ten. Zanim te kampery postawię, to chyba tą chałupę pracowniczą rozwinę. Kto tutaj dzwoni? O co chodzi? Teraz brakuje mi pieniędzy, daj mi dziesięć dolców albo pójdę prosto do internetu i wystawię złą opinię. Dalaj, pajacu, będziesz mnie tu kurwa szantażował. Personel, agenci specjalni. O, dawaj. Ty do jedenastki, ty do osiemnastki, ty do siódemki. Pasuje, poszły. Poszły! O, lecą, lecą, zobacz jak obstawa idzie. Kurwa, zobacz. Jest Roslyn, jest Mallory, jest... Yy, zapomniałem jak ty się nazywasz. I ta, kurde, recepcjonistka od siedmiu boleści. Jak tam? O, i tu już lepiej, lepiej, lepiej. No dwa pokoje... Przestań tańczyć! O, trzydzieści siedem dolarków z takiego agenta specjalnego, tak? To całkiem nieźle. Czy ja już mogę rozbudować ten dla kamperów? O, tutaj jest niebieski. Taki, taki niepozorny, niewidoczny. A, i to tylko taką jedną kratkę, tak? No dobra. Jep. Jep, jep, jep. Eskalować. Parking dla kamperów. trzy tysiące. Bank. Uuu, kam kampery są teraz odblokowane. Kampery są bardzo popularne wśród podróżników arktycznych. Wielu gości lubi przebywać w kamperach, gdy nie jest zbyt zimno. Jednak arktyczne zimy są zbyt zimne, więc nikt nie zdecydowałby się zamieszkać w kamperze zimą. Nie można zmienić tapety ani pomalować wnętrza kampera. Kampery nie wymagają zakupu żadnych dodatkowych mebli i są niezwykle dochodowe. O, czyli kampery będą nam takie... Igla? Czekaj, co ja mam tutaj? Zbuduj jeden pokój dla... A, że tutaj. Ale czekaj, ja chcę tutaj wybudować. Takie igla będą nam zastępować. O, niewystarczająco pieniędzy. cztery i pół tysiąca! Ale ja mam zawał. Dostałem udaru. I czemu tu światła nie są zapalone? Kurwa, żarówki trzeba wymieniać w tej grze! Jasny chuj. Tak się zastanawiałem, dlaczego tu jest tak ciemno. A Maciuś będzie wymieniał te żarówki? Cholera wie. O, status niewydajny. A teraz się zapaliły, ty. Co? Nie rozumiem. Cześć, jestem lokalnym policjantem, który był w twoim hotelu ostatnio. Yy, narkotyków, dziękujemy za współpracę. O, pięćset dolarów dostałem. Very nice, very nice. Jednak się opłaca być sześćdziesiątą. pięćset dolarów za taki szybki donosik. W to mi graj, w to mi graj. O, mogę. O, widzisz. Czyli mogę powymieniać na ten, na wydajny i one teraz chyba co? Będą mniej prądu żreć? Być może? A w pokojach też muszę na przykład? Ta, w pokojach też, kurde, niby te żarówki.
Tylko czy to jest takie opłacalne? Agent specjalny. Mężczyzna, Jay, leć. Zima! Zima powróciła! Znaczy, totalnie nie jesteśmy gotowi, ale trzeba igla stawiać, trzeba igla stawiać i to szybko. Zaczynamy od nowa, stawianie iglo. I musimy ten! Musimy, kurde, hopie, musimy wydrillować tu ten, rzeczy. Trzeba jakąś rybkę, będzie trzeba zaraz na polowanie pójść i tak dalej. Oho, temperatura spada w piecu. I się zaczyna znowu to, kurwa, dokładanie do pieca non-stopper. O, i polowania się zaczynają znowu. Dawaj, chociaż na jedno iglo. Chociaż jedno iglo postawimy. Musi być, chociaż jedno iglo. You and me, everything together. Szybko, szybko, dawaj, szybko, rozbudowa, eskalować, eskalować, kabina pracownicza. Bang, czwarty poziom. I dawaj mi personel. Zatrudniam Brandona kasjera. Chyba. Chociaż sprzątaczka też by się druga przydała. Nie no, dawaj kasjera, dawaj kasjera. Wynajem, kasjer. Zapalaj na kasę, szybko. Rozpoczęła się zima i no nie wiem, nie wiem za co się złapać, nie? Nie wiem za co się złapać, dosłownie. Przydałaby się jakaś ten, jakaś promocja, coś takiego, żeby, żeby chociaż, żeby chociaż nabić jakiś bonusik, tak? Wtedy mieliśmy złowienia ryb, albo przy każdym obsłużeniu klienta tam bonusik wpadał. To było dobre. Dobra, iglo gotowe. Pierwsze iglo nowego sezonu postawione. Teraz będziemy robić hajs. Dobra, czegoś tu brakuje tobie? Musimy iść na polowanie, ty. Na serio. Co ten nieznajomy tutaj chce? Co to za wariat? Co to za wariat? Jasny gwint! Jestem agentem specjalnym i słyszałem, że niektórzy moi koledzy agenci pracują tutaj. Dawaj, potrzebujemy cię w naszym składzie. Szybko! Dobra. Mamy siedmiu agentów specjalnych. Wielkie zwycięstwo. Michael Jackson p***ny. Zobacz, jak łowią sobie. O, wreszcie się można zrelaksować trochę przy łowieniu rybek. Przecież to człowiek taki zestresowany prowadzi ten biznes. Tak naprawdę jesteś Alfonsem, ale ten motel tylko przykrywka. Nieprawda, tutaj są ten, usługi masażu stóp tak naprawdę oferowane. Mężczyzna, dawaj tego! Luisa! Dawaj Luisa na chrzest bojowy, niech idzie. Wariacik. Ty... Luis! Luis, widzę cię! Luis do cholery! Czy ty jesteś napierdolony pierwszy dzień w robocie? No chyba oszalałeś ty! No jasny gwint! No, Luis ma to w dupie. Kto tu dzwoni? O co chodzi? Jestem profesjonalną stroną, nie ta, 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 niech będzie, niech będzie. Tysiąc dolarów! Czemu ja to kliknąłem? Czemu ja to kliknąłem? Za jakąś reputację, której nie potrzebuję. Tysiąc dolarów chłop zabrał za reputację. O jebie mnie, przecież ja reputację już mam bardzo wysoką. Polowanie, polowanie. Gdzie są jakieś dzikie zwierzęta? Tam są. Dziką świnię widzę. Baran jest. Dawaj tego kozła. Kozła s***na. Minus cztery tysiące dolarów, doskonale. To jest biznes. Mogę z tego dystansu? Mogę.
Dobra, trochę tu mu wrzuciłem, pasuje. Boże, pusto na półkach. Wszyscy zginiemy. Wszyscy zginiemy. Czy tutaj cokolwiek jest tanie? Piwka kupię. I pyk, tysiak uciekł. Kurde, nie no, ta zima to jest przerąbana, jest tyle roboty, tyle rzeczy do zadbania, mimo że mam dodatkowych pracowników. A, Louis sam wkłada na półki, kurde, zły chłopak. Chociaż jeden co tutaj robi trochę więcej, masz, przet, przetrę ci okulary trochę. No, pasuje. Louis sam tutaj wkłada na półeczki, trzeba tylko mu zamówić. Dobre i to, dobre i to. Trzeba by jeszcze jedno iglo postawić. Kurwa, ten lód to się tak długo ciupie. Trzeba te otwory w lodzie zorganizować. Będzie czterdzieści? Będzie. Będzie. Lecimy, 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 lecimy. Cała zwierzyna wybita, nic nie ma. Telefon dzwoni, proszę podejść do telefonu i odebrać. Nie, nie będzie. Jeszcze kuriera można, nie? Który robi dostawy do domu. Co tutaj brakuje? Co to jest? Mięso renifera. Kurwa, mięso renifera i mięso zająca zaczyna brakować. Sałaty zaczyna brakować. Shit, man. Shit. Mm, oglądam telewizję, zauważyłem dzieci, nastolatki. Gdzie one są? Aha, rozumiem. Nie wiem, nie wiem, o co tam chodziło, ale... Coś tam ktoś się pultał, nie mam czasu na takie, na takie rzeczy, na takie bzdety. Ja muszę iglo postawić. Iś! Pięknie. Jest kolejne iglo. Dobra, dwa tysiące dolarów ma... Kurde, trzeba znowu zakupy tutaj zrobić. Czekaj, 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 czekaj. Ile mamy miejsca? Mamy sporo miejsca. Jak w magazynie z tymi? Kapcioszki mamy. Mydło się kończy i do sauny dziadostwo się kończy. Czekaj, od dołu może to zrobimy, co? Bo te towary tutaj nie zmieniły ceny. O. Tego, dwadzieścia. Mm, niech będzie to, niech będzie to. Dobra, zakupy za tysiąc pięćset zrobione. Bardzo... E! A wy kurde co? Sauna? Nie ma sauny, hopie. Hopie, nie ma sauny. Sauny nie ma, pokój godzinowy jedynie mogę dać. Aha, recepcjonista już idzie. Rozumiem. Ten napizgany idzie, kurde. Boże. Mocno musi wiać na tej Arktyce. Nie, przerąbane, przerąbane. Ja tak czuję, że... Czuję, że cały czas biegam, ale nic z tego nie wychodzi, nie? Non stop, no niby szybciej zarabiamy te pieniądze, ale no jeszcze potrzebujemy mnóstwo iglów trzeba postawić. Zima już się dobrze zaczęła, a to jeszcze pełno iglów potrzebnych. Potrzebujemy kolejnego sprzątacza, musimy kabinę za siedem tysięcy wybudować. No kurwa, ciężko, ciężko. I jeszcze ten parking dla kamperów i tam wsadzić jakiś grzejnik i zobaczyć, czy to działa, to też bardzo ważne. czterysta dolarów, nice. Jelenie musimy upolować. No właśnie, mięso zająca nie ma. Są tu w ogóle jakieś zające? Nie no, ja te zające to chyba zdejmę z menu, przecież te zające upolować to graniczy z niemożliwością. O, tam jest jeden zając, widzę go. Widzę tego gnojka.
Piu, piu. Nie no, chłopie, tu nie ma żadnej zwierzyny. Tu strzelisz raz i ta cała zwierzyna spierdala poza planszę. Tere, tere, te, tere, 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 te, te, te. Dobra, cztery te sztejki z królika. To będzie musiało im starczyć. Nie ma tutaj gdzieś jeszcze? Takiego królika albo co? Chyba nie ma. Jeszcze rybkę by się opłacało złowić albo co. Ale nie no, hajs w miarę szybko, nie? Jakby widzę, że szybciej, szybciej to idzie, to na pewno, ale no nadal jest ostry, ostry zapierdziel. Gigantyczny zapierdziel. Boże, dzień się skończył. I znowu w dupę z pieniędzmi. Dobra, tutaj co? Pietruszkę, sałatę trzeba domówić. Cytryny ewentualnie. Pietruszka, sałata, cytryny. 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 Okej. Okay. Wszystko drogie. Wszystko drogie w pizdu. Muszę iść naciupać lodu. Jeszcze jedno iglo muszę postawić, bo, będę, bo, bo mnie wykręci. No, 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 no. Dawaj ten towar, dawaj, dawaj, bo ja nie mam czasu. Dobra, git. Ten se tutaj poradzi na magazynie. To, to... A ten co to za tajny agent? Tyrese Silva? Właśnie się wymeldował. <sighs> Pojebie mnie. Przerąbane życie, naprawdę. Ta zima nam nie służy. Ewidentnie. O! Wszystkie, wszystkie te, wszystkie rzeczy z menu mamy odblokowane. Właśnie dostałem achievement na Steamie. Nieźle. Całkiem nieźle. Czyli powoli biznes się kręci. Zima się jeszcze dobrze nie rozpoczęła. Jeszcze mamy szansę tutaj porządny, porządną siopę zgarnąć. Dobra, mamy na iglo. Już nie będę więcej upał. W sumie zobaczę jak tam... O Boże. cztery tysiące, no trochę mamy kosztów. Trochę kosztów mamy niestety. Mamy coś tu? Mm, trzysta sześćdziesiąt. Not bad, not bad. Cyk. Tutaj trzysta trzydzieści. No i pięć tysięcy, bardzo ładnie. Rybki powoli się kończą. osiem rybek tylko zostało. To damy tutaj, cyk, żeby było. Półki są pełne. Bardzo dobrze, nawet w miarę czysto tutaj w tej recepcji. Wybudujemy kolejne iglo. I okej, troszeczkę, na, na sekundkę żeśmy sytuację poprawili. Wydaje mi się, że teraz następne co zrobię, mimo że gra mi każe zrobić coś innego, to nie będę się słuchał, bo czemu bym miał się słuchać, to postawienie chatki pracowników na maksymalny poziom. No, bez kitu. Ty jest, rzeczywiście. Jay jakiś tam, jak on ma? Tyrese Silva. Pokaż go, który on jest pokój? Tyrese Silva, Tyrese Silva. Tyrese Silva, czwórka, czwórka, dzwoń! Dzwoń na policję, muszę się rozpierdolić, bo nie wytrzymię. Dobra, jeden złapany. Desmond Roberts, jeszcze jakiś stary dziad. Mamy go też? Na chałupie? Desmond Roberts? Desmond Roberts, w trójce, w trójce, dzwoń na policję! Tak, wielkie zwycięstwo! siedem tysięcy dwieście, ty, ale dostaliśmy zastrzyk gotówki. Ile potrzeba na ten? Kabina pracownicza? siedem tysięcy dwieście, kupuję. Jednak nie kupuję. A nie, muszę ulepszyć... O kurwa, muszę motel ulepszyć. Muszę mieć piąty poziom motelu. <laughs> Nie!
Ech. No cóż, to może chociaż karawana postawię w takim razie i zobaczymy, czy te grzejniki rzeczywiście zimą są operacyjne. Może chociaż tyle zrobię. Głupio będzie, jak się okaże, że nie są, no ale... No ale trudno. No dobra, jest taki ten. I co, i wchodzę tutaj. I mogę tu ton? Ta, i tutaj grzejnik ląduje. I normalnie on będzie do wynajmu. Dobra, chyba, chyba o to chodzi. Żywności, kiełbaski w lod... Jakie kiełbaski znowu? Co ten kucharz wymyślił? Kurwa, kiełbasek mu się zachciało. Pojemie. Dobra. Kiełbaski się skończyły. Ten zaczął kiełbaski robić. By zrobił z tych kotleti, kotletów, które mu dałem kiełbaski, to by było dobrze. Kurwa, przerąbane. No i co? No i zima już... Prawie jedna trzecia zima, a ja dopiero trzy igla mam. Ja już powinienem mieć, kurde, dziesięć iglów. Tutaj też półki pełne? Nie no, dobrze, dobrze było, że tego kasjera zatrudniliśmy. On tutaj ogarnia elegancko. Uff. To był bardzo ciężki dzień w motelu. I wiem, że ciężko będzie dać łapkę w górę, ale może wam się uda. Powodzenia, jak chcecie więcej przygód arktycznego motelu, bo ja chcę to wymaksować. Chcę to wymaksować, chcę zobaczyć, jak to będzie operować, jak będziemy mieli każdą możliwą działkę zajętą pokojami, iglami, zwał jak zwał, yy, i jak szybko będzie ten hajs padał. Tak.